Zaproszony gość z organizacji Ostatnie Pokolenie w obecności redaktorów Mazurka i Stanowskiego dokonał uroczystego samozaorania. Posłuchajcie.
To pytanie pada co 5 sekund. Kto was finansuje?
No to niech pan odpowie na to pytanie.
Panowie, no nikt nas nie...
Kto was finansuje?
Nasza organizacja, Ostatnie Pokolenie, to jest, ja od razu może pokażę, tak myślałem właśnie, że zastanawiam się, kiedy to się pojawi. Jesteśmy zupełnie transparentni, tak, dokładnie, no.
A to jest pański PIT? Mhm.
Tak, to jest mój PIT. Mogę panu, chce pan zobaczyć?
Mhm. Nie.
Bardzo proszę.
Bardzo ładny.
Mhm. Bardzo.
A ja bym chciał zobaczyć.
Tak,
Dobra.
Przepraszam, tak.
proszę. Trzy osoby w ostatnim pokoleniu faktycznie pracują na pół etatu. Dostają szalone pieniądze, 2200 zł brutto na pół etatu. I robię taką pracę administracyjną, tak?
Jasne. I pan jest wśród tych trzech osób.
I właśnie tak, akurat jestem wśród tych trzech osób, które
Okej.
A reszta na czarno, czy jak?
pracują. A reszta osób w żaden sposób nie dostaje wynagrodzenia. Wszyscy się do tego dokładają, kupują sobie jedzenie na akcje i tak dalej, prawda?
Ale jak to się dokładają? Znaczy nie mają z czego się dokładać.
No to znaczy jakby nie mają z tego żadnych przychodów, tak? W ostatnim pokoleniu jest teraz blisko chyba już ponad 100 osób po tym ostatnim tygodniu, bo też dołączają kolejne osoby po każdej z tych akcji.
Mhm. No dobrze, ale choćby na te trzy osoby trzeba mieć pieniądze.
I właśnie trzy osoby...
Skąd je macie? To pytanie od naszych widzów.
Tak, no to pokazałem PIT, tak, dostajemy...
Tylko nie wiem, czyj, bo zamazane.
A nie, to pan zobaczy, to jest mój, bo to jest na dole pan widzi Tytus Kiszka na każdej stronie, tak?
A tak.
To jest mój PIT, to jest...
To współczuję, to jak pan żyje w ogóle?
No, znaczy widzi pan, jak szaleje na imprezach świata i po prostu wszędzie jeżdżę, bo to jest to zawrotne pieniądze.
Panie Tytusie, ale pytanie było
Gdzie pan mieszka w ogóle, jak pan nie ma pieniędzy?
Znaczy nie, pieniądze trochę mam, tak?
Skąd?
2200 dostaję mniej więcej miesięcznie, trochę sobie muszę dorabiać.
2200 brutto czy 2200 netto?
Znaczy na to samo wychodzi, bo
No to samo wychodzi, student
A okej, ma pan rację,
jest...
27.
rzeczywiście, sorry. Tak, bo
Tak, no też dorabiam sobie, tak jak każdy, udzielam korepetycji z matematyki na przykład. Dzisiaj też miałem jedne zajęcia. No i to...
I tego w picie nie ma?
nie ma. To jest na czarno.
Nie ma tego w opisie.
To na czarno.
No, cholera.
To niedobrze chyba. Nie można na czarno. To po co mi pan pity pokazuje, jak tam nie ma do pana wszystkich wpływów?
To znaczy, że pan po prostu zarabia na
No,
Ja wcześniej sobie
czarno.
tak.
żartowałem, że reszta na czarno, po czym minęją 3 minuty i pan mówi, że reszta na czarno.
Nie, no tak, niestety.
No i to ja jestem żartownisiem na koniec, a nie pan.
Tak, takie są realia osób, które właśnie
No rany.
Realia są takie, że pan zarabia na czarno.
studiują.
Okej, luz.
Realia są takie, że osoby, które studiują, też muszą pracować teraz w Polsce i
Myślałem, że pan jak jest za publicznym transportem, to jest też za wysokimi podatkami, żeby z czegoś ten publiczny transport był utrzymywany.
znaczy skąd pieniądze wziąć, to powiedzieliśmy z miliardów.
Jak pan będzie zarabiał na czarno, to nie będziemy mieli transportu publicznego. No rany boskie.
Nie, Krzysztof, pan jest za wysokimi podatkami od ciebie.
Panowie,
Realia osób w moim wieku są takie, żeby teraz się utrzymać też w Warszawie, muszą pracować, studiując też muszą pracować.
jakieś że tak.
I to jest jakby, taka jest sytuacja na rynku.
Niech się pan nie gniewa, ale ja wiem, jakie są realia. Ja mam dwoje dzieci na studia.
<laughs> Nie mogę w to uwierzyć, to co się wydarzyło.
Nie, no spoko, w sensie jakby...
Znaczy nie mogę sobie wyobrazić, jak pan mógł przyjść do programu z pitem, a potem się przyznać, że nie ma w nim przychodów, które dostaje pan na czarno i jednocześnie chce pan nas przekonać do tego opiekuńczego państwa, które zapewni każdemu transport publiczny, a pan sam nie chce płacić podatków od swoich dochodów.
Mogę? Tak, znaczy
No rany boskie, większego samozaorania to nie widziałem od czasu wizyty Jasia Kapeli u mnie.
Ale przecież
Skoro, najwyraźniej, kolejne osoby należące do tej organizacji odznaczają się tak głęboką, jakby to ująć, naiwnością, to kim trzeba być, żeby uwierzyć, że nie są tylko narzędziem w rękach kogoś znacznie bardziej ogarniętego?
Jeśli podobał się Wam nasz materiał, to prosimy o polubienie, subskrypcję, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, kliknięcie dzwoneczka, żeby nie przegapić następnego oraz oczywiście o wyrażenie swojej opinii w komentarzu pod filmem.